Dobra. Zatem ku przygodzie! Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. A bo ten gigant sobie tutaj śpi. Dobra. Okej. A to my chyba możemy przejść obok niego w takim razie. Jakoś zeskoczyć. Hmm. Spróbujmy. Kuźwa, na tą jebaną wioskę przejdzie mi chyba z pół odcinka. Super. Żeby go nie budzić, może właśnie będzie dobrze. Najwyżej na razie. Jeszcze szczurki tam na dole są, super. No, tutaj też są szczurki. Zawaliście. No nie. Okej, szczurów już nie ma. Proszę, żeby to nie był kolejny mimik, bo już dwa w jednym miejscu to mnie wkurzał. No toż oczywiście, że to jest mimik! Dawaj, chodź. Chcesz mnie zjeść? Nie, nie chcesz mnie zjeść jeszcze na razie. Teraz. No. I po mimiku. Kuźwa, no dwa w jednym miejscu, no to, to jest już dramat, naprawdę. Tutaj nie ma nic za bardzo. Wow! Jezu, jak zabijam jednego szczura, to przychodzi drugi w jego miejsce, no kuźwa. Okej. Duży domek tytanitu. Oho, kolega się zbudził. To możesz od razu się tych szczurów pozbyć.
Dobra, elo, szczury, szczurki. Ja stąd spadam. Elo. Jezu, aż tak wysoko mnie to przywiozło? Nice. Dobra, teraz otwieramy sobie. O, ognisko, nice, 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 nice. Super! Pierwsze co? Czekajcie, co? Gdzie my teraz jesteśmy? Lochy i... Okej. Okay. Ja naprawdę nie wiem, ile na to pójdzie odcinków, ale na pewno, kurwa, ten gameplay doprowadzi mnie do łez jeszcze nie raz. Dobra, mordo.
Ah, just wasn't he?
Po pierwsze, wzmocnij butelkę Estusa. Super. Nie mamy. Wzmocnij broń. I dalej umij w dupę, ponieważ jeszcze jednego nam brakuje.
Pretty be careful.
Natomiast Estus jeden zawsze się przyda, więc super zajebiście. Chociaż tyle. O Jezu, moje plecy. Muszę sobie... O, jakoś tak się oderwać. Doskonale. Okej, pójdę pierwsze tędy, bo... A, bo ja wbiłem tamtędy, dobra! Tak, tak, to git, dobra. Nie zauważyłem może jakiegoś przejścia. Zastanawiam się, czy po prostu nie zacząć nagrywać tak, że przechodzę jakąś grę, nagrywam z kilka godzin z tego i po prostu później to tnę na kilka mniejszych odcinków. Bo to w sumie by było jakieś rozwiązanie mimo wszystko. A tu jest drabina była, dobra, nieważne, nie widziałem jej wcześniej. Okej. Tak. Jezu, mamy te lochy, mamy... Ee, jeszcze dwa przejścia, w ogóle bossa mamy tam dalej. Tu coś jest, jak zaskoczymy. No, pokazuje, że coś jest. Nie. Ale się upewnię tylko. No tych szczurków to jest trochę, no, trzeba przyznać. To to na pewno.
No i już nie masz szczurków. To chyba jeden z przyjemniejszych momentów w tej grze. O kurwa, no i wykrakałem. Tak no. Dobra, dzięki, dzięki. Ciasto z łajną. O, po co mi ciasto z łajną, to fuck? Ej, nie, ja serio, to już kurwa, nie wiem, dziesiąty... Dziesięć miejsc kurwa po kolei odkrywam, no i za każdym razem coś jest nowego. The fuck! Co ten tak trupta do mnie? Ej, ja teraz serio jestem kurwa w szoku, jak to duże jest. A bo ja jestem teraz na dole tutaj, okej, dobra, czaję już. O, a ich chyba tutaj by było za dużo. Co to było? Oni na mnie dmuchają? No, tu jest w ogóle jeszcze przejście. Jezu, to jest tak rozległe cholerstwo, że jestem serio dalej w szoku. Dobra, to i tego nie ma już. Teraz tego nie będzie zaraz. Dzięki. Chodź teraz ty. No chodź, śmiało. Dawaj. Bezczelny. O rany. No coraz więcej rzeczy tu jest. Kolejny mimik. Kurwa, kolejny mimik. Czy w tej grze już nie ma normalnych skrzynek? A jeszcze jakiś typ do mnie wbił. A, fajny kopniak.
Co? Przecież on już nie żył! Ja pierdolę. Dwie skrzynki. Jak się okażą obydwie mimikami, przyrzekam, że coś sobie zrobię. Dobra, najpierw pierwsza. To jest mimik, oczywiście. Skrzynka, która jest mimikiem? Po co to komu, co nie? Szpony pierścień. Drugi. Druga nie jest mimikiem, o dziwo. Pierwszy raz, kurwa. Eee, what the fuck? Oh shit! Dobra, z wami nie muszę walczyć, więc na razie sobie was odpuszczę, bo mnie denerwujecie. Bardzo, bardzo. No ale przestańcie do mnie tak truptać, kurwa. A ty co sobie myślisz? Nie bije się tak. Nie ma takiego bicia. Wow. Dosyć ciekawe miejscu wyszliśmy teraz. No, no trzeba się tam jednak wrócić. Pomimo tego, że się nie chce, to i tak trzeba. O nie! Kurwa! Nie ma nic nade mną? Nie ma. A ten znowu się drze, Boże, jakie screamery. Dobra, tak po kolei, bo oni tu chyba nie mogą wejść. Chociaż nie, no jeden wszedł, to...
Jak bardzo to się może ku- zmniejszyć? Jezu, moje H P! Gdzie jest moje H P? Fuck! Dajcie mi kurwa wejść stąd. Po co ja to piję w ogóle? Kurwa, niechcący się napiłem. Boże, nigdy tak mało życia nie miałem. Dobra. Uff. Jak na razie trochę ich zeszło. Tu jest jeszcze jeden, dobra. Tu jest jeszcze jeden. Ja by tam był jedyny. Dobra. No, z tym mieczem teraz jest znacznie fajniej. <laughs> Jak już chociaż ogarniam, jak działa. A czekajcie, bo chyba tutaj nie wziąłem tego, co miałem. A, to był żart po prostu, dobra. Tego mimika chcę jeszcze załatwić. Daj mi przejść. No złapał mnie, kurwa!
I po mimiku już. Dobra. Łuska z tytanitu. O, no i właśnie z tego powodu chciałem go zabić. W sensie, dobra, nie wiedziałem, że to się stanie, ale... Właśnie, profit. Nice. Zbezczeszczono stolicę. To ja podziękuję już tutaj. Najpierw pójdę na górę. Ja dwa aktualnie estusy, ja naprawdę nie chcę teraz zginąć. Lochy i team. O Boże, jakie to jest serio jest duże. Tutaj jeszcze było przejście, to ja pierwsze pójdę tutaj. O. Jezu, ja już tam nie wiem dokładnie, ile z tego odcinków aktualnie już jest. Serio, bo ja nagrywam o tak o, po kolei, po kolei. Ja aktualnie nie wrzuciłem jeszcze wszystkich e, wcześniejszych odcinków, które nagrałem. Bo zanim wbiłem tutaj z tą lalką do tej lodowej kurwa twierdzy, no to miałem już nagrane z pięć odcinków. Ja dalej ich nie wrzuciłem. A, ja wbiłem teraz tutaj, dobra, okej. No ja jestem teraz po tej stronie. Okej, czyli że tak miałem się tu dostać. No dobra. Nie no, spróbujmy tam zejść. Akurat może się uda. O! Chwileczkę, chwileczkę. Ja tam chcę wrócić. Bo tutaj coś było. Coś tu było. Ciep. Klinga błyskawic. Pewnie to jest coś dobrego. Aczkolwiek jedna rzecz mnie teraz trochę irytuje, ponieważ jak tam pójdę w dół, to prawdopodobnie dostanę bombę od razu i jest duża szansa, że mnie po prostu wywali stąd. A. No właśnie, o tym mówię. Chociaż nie no, szanse są jeszcze jakieś. A to ma taką tarczę, mam rozumieć, dobra.
No dawaj, pokaż się. Jak poleciał skubany. A jak <laughs> jego... E, ten. A jakiego F P S-y spadają na jego cieniu? Lol. O Jezu, i znów się tak mamy bawić? Nie, ja tak nie chcę. No, ale już teraz lepiej. Dobra. Powiedzcie mi proszę, że tu jest zaraz jakieś ognisko, bo będę wtedy naprawdę ucieszony. A jeśli nie, to w takim razie lepiej sobie od razu tutaj... W ogóle czemu nie mam właśnie tego przypisanego? No. Ja w ogóle z żaru nie korzystam. No. I fajnie by było, jakbyśmy tu mieli to ognisko ostatecznie. Dobra. A, zjechaliśmy tu, żeby wejść teraz tu. Dobra. Chyba że, czekajcie. Tu jest coś? Ta, tu jest zejście jeszcze. Dobra. Kurde, ja powinienem tam siedzieć na górze tej lodowej twierdzy, kurde. A nie teraz wszystkie lochy teraz zwiedzać i w ogóle. Chociaż nie no, Explore. Chociaż tyle. Zawsze coś fajnego. A tu jest ognisko, dobra, nie zauważyłem. Okej. Eee, wiecie co? Polecimy sobie może teraz e, do kapliczki. Spalimy sobie ten kamień, co teraz chyba dostaliśmy. To wzmocnienie stusy. I jeszcze ulepszymy sobie ten miecz, co teraz mam w ręce. E, dobra, więc tak. Pierwsze to lecimy tutaj ogarnąć właśnie
Ah, just what
miecz. No właśnie. Łuska tu teraz osiem potrzebne.
Pretty be I don't.
No. Ale dobra, warto było. No i teraz jeszcze sobie to spalimy. Oh yeah, man. Zbezczeszczoną stolicę. Tak, chcę teraz lecieć do zbezczeszczonej stolicy. Dokładnie. Tam chcę teraz lecieć. Już. W tej chwili. Dobra. Teraz coś tutaj było. O właśnie. Kurna, nie udało mi się. A już myślałem. A to już trudno.
Przez chwilę myślałem, że ktoś serio tutaj śpi. No tędy to raczej nie przejdziemy. Dobra, czyli trzeba się po prostu wrócić, okej. Okay. <laughs> O, to jest w ogóle drabina. Kolejny? Dobra, teraz mogę się z tobą bić. Czemu ja mam w jednej ręce? Ej, bo mnie zablokowałeś, mordo! Fuck, fuck, fuck. Oj, chociaż trochę mi się udało uleczyć. Dobra, i po gościu. Proste, proste. Czekajcie, ja się zastanawiam, czy my tutaj mamy w ogóle jakieś wejście tam takie ogarnięte bardziej, czy to prowadzi też gdzieś? Nie miałem pojęcia. A, to tutaj, dobra. No okej. Dobra, to ta stolica teraz mnie, oj, pewnie będzie prześladować. No, głównie z tego powodu, że tu jest dużo tych latających. No ale dobra, niech będzie. O nie, ja znam ten dźwięk. Proszę, aby to nie było to, o czym myślę. Migoczący tytan. Okej. Aj no, ja chcę w niego przecież walnąć. Ma mnie bardziej zastanawia teraz, co się tam dzieje na dole. Zaraz się pewnie przekonam, jak tam zejdę. A, to są po prostu te, dobra. Już się bałem, że mam walczyć ze szkieletami, to wtedy bym się dosłownie chciał zabić. Teraz to już nie. Teraz to już takie, ee, dobra, spoko. A, bo to mnie jeszcze zatruwa, dobra. Czyli wracamy do korzeni, dobra, do bagna.
Pierwsze obrażenia od tych czubków, nice. No i super, toksyna. Jeszcze mi tego brakowało. A to w takim razie mogę już sobie normalnie chodzić. Dobra. No to toksyna strasznie powoli schodzi, ale no cóż, no trudno. Pierścień kolejny. Będę musiał sobie po prostu chyba wyekwipować ten pierścień do toksyn. Trzeba do zatruć po prostu. Dobra, jeszcze ciebie pokonam sobie, bo czemu by nie. No, jeszcze jeden tam czeka na mnie. Zatruty klejnot. Okej. Pewnie do broni jakieś enchanty czy coś się, się musi przydać. Dalej mi zabiera H P, dalej mi zabiera H P, super. Dobra. Trochę się boję, bo już to wideo trochę długo trwa. A nie chcę, aby było jakieś giga długie. Kamień. Kamienny kamień po prostu. Dobra. Co jest dalej? Ja podziękuję. Ja podziękuję, żeby tam wchodzić na razie. Zobaczę, co jest na górze. Pierwsze co. Co to było? O, tu coś jest. Nice. The fuck?
Nie! Kurwa, mać, ja pierdolę! No rany. Dobra, tak czy siak, dziękuję wam za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobało. Bo już ten wideo trwa czterdzieści minut u mnie prawie. No i cóż, nie chciałbym robić jakiś strasznie długi. Dobra, w takim razie, dobra, dziękuję i siema.
Check it out.